Venom, czy mógłbyś do nas dojść?
Jak?
No proszę, proszę, nie
No
Proszę dojść
przeżyję bez tego.
kurwa, nie mów.
do nas. Venom, proszę, dochodź.
Króliczycy z pięknymi balonami, proszę się przedstawić.
Miał.
Miał.
<laughs> Płytę, nie mam płyty, jestem Rocket League'iem. No musisz...
Ej, co tu się dzieje?
<laughs>
Ej. Co ty?
Co? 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 Ej, to było funny as fuck. Co ty robisz? Chłopca z krzesłem ucieka! Miota nim jak szatan.
Ja.
Aleluja!
Ty,
Jesteś.
A.
ej, zejdź sobie.
Siema.
Stephen Hawking zjebany, kurwa, nie ma.
Rzucaj to. A.
Stephen Hawking.
To się... Dawaj się.
Siema mordo, mogę się dosiąść? Co tam? Jak tam żona dzieci? Daj się dosiąść.
Weź stąd wyjdź, bo tam za tobą jest wyjście.
No, to są schody, to są schody.
A no, czekaj, idę. A, nara! Daj. Dzięki, dzięki, dzięki za grę! Nara.
On gra przez Bluetooth, kurwa, to nie.
Zginął?
Tak. <laughs> Ale no klipuje się dalej, ale jest martwy. Chcesz pozdrowić odcinek? Bo to będzie na YouTubie na pewno.
Latam głową gdzieś po tej mapie.
Chcesz kogoś pozdrowić? Pozdrawiam od telewizji.
Sprawdzę go, no.
Dobrze.
This is just the foreplay.
Jak to wyglądało?
<laughs> Się zamklipować. Nie, serio, Stephen Hawking, jak chuj, to nie.
This is just the foreplay.
To on dostanie jakiegoś pierdolca.
No kur...
Yes!
Znowu?
Yes!
Dwa razy pod rząd?
A mam wszystko na... <laughs> Tego Venoma!
Jak było tak z odległości zabił.
Na Bluetooth.
Dobrze, mamy tak, mamy wodka.
Dobra, Bluetooth dead.
Kurwa. No do widzenia.
Ten chłop se poszedł.
Ja muszę do wyjścia przejść, czekaj, czekaj, czekaj. O, do widzenia.
King.
Przyszedł.
Jest!
Wyleci. Nie, dobra, jest na suficie gdzieś.
Wyleciał we mnie.
Na suficie lata.
Przeleciał mnie. Przeleciał mnie Venom.
Let the fun begin.
<laughs> Tu się pojawi.
Co jest?
Hello there. Co ty wąchasz te karty?
On facepalmy napierdala właśnie.
Co robi?
Poka karty.
No, pokaż karty.
Co powiedziałeś? Ty, tobie coś się nie pomieszało w głowie?
<laughs>
Tobie coś się nie pomieszało?
Bluetooth kill znowu.
Tobie coś się nie pomieszało? Tobie coś się nie pomieszało?
Uciekaj, będą, uciekaj od kuli.
No, no, no.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Ej.
Ale tak puste.
Gdzie
Ty się patrzy mojego streama na Discordzie, to nie jest, to jest.
Nie, ja nie patrzę. Obiecuję, że nie patrzę. Ja jestem uczciwy. Obiecuję.
Okej.
Po prostu umiem grać.
Okej.
Nie, ale serio, nie patrzę.
Potylica. Dobra.
Lic.
Potylica.
Ktoś czaty nie piszą.
No, to jest, to jest.
Że ci jaja piszą.
<laughs> No, mega jest gierka akurat. Ja czekam na obecnego Rocket League'a. Spoko.
Liar.
Oj.
No ja no.
<laughs>
Bold move. Dumb, but bold.
Zostaw go! Strzel mnie!
Dobra.
<laughs> Brat się nie traci, kurwa. <laughs> No nie! No zabił go! To za dziad.
Oh, smoke.
Jupi. Dobra, to teraz ja na Jerastego i tak, żeby każdy siebie.
Dobra.
O, no idealnie.
O, tak, będzie zajebiście.
3, 4, 3, 2, 1 i...
3, 2, 1.
Let's light it up.
Wszyscy zginęli.
Aha!
<laughs>
Teraz.
Aha, tak się bawimy.
Żaba nie żyje.
Aha, dobra, okej.
Nie żyjesz, doktorku?
O, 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 o. Traf mnie.
Odeszła.